Raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Siemanko kochani, z tej strony Swarmplay, witam was wszystkich w pierwszym odcinku pierwszego sezonu kwadratowych przygód w Minecrafcie. Oczywiście gramy na survivalu. No, bo tamta ostatnia seria nie wypaliła ogólnie. I dlatego postanowiłem teraz nagrywać samemu. Czasami jeszcze dojdzie Fireblow. No i myślę, że jest git. W tym odcinku będziemy szukać jakiegoś epickiego miejsca na domek. No i co my tutaj jeszcze będziemy robić w tym odcinku? No i myślę, że długo będziemy szukać, więc przyspieszę ten odcinek w pewnym momencie. Pyk, pyk. Co ja w ogóle robię? Dobra, musimy najpierw znaleźć jakieś drewno. No i oczywiście wersja Minecrafta najnowsza 1.5 oczywiście. Bierzemy sobie drewienko na początek. Na początek drewienko. Myślę, że później sobie jeszcze wgram modyfikację, bo teraz zapomniałem. No. Dobra. Dobra, idziemy. Z tego co widzę, od razu mamy wielką taką górę. Dobra, skraftujemy sobie. Tutaj. Ale możemy sobie fajnie rozłożyć w tej wersji, dobra. Co my... A, dobra, crafting table. Kładziemy tutaj. Dobra, zrobimy sobie po pierwsze mieczyk, bo teraz mamy długą dość wyprawę. Dobra, dobra. No, jeszcze kilof zrobimy do tego. Po drodze coś tam może być. Kilof. Mieczyk drewniany oczywiście. Jeszcze może... O, na siekierkę jeszcze będzie. Ustawimy sobie wszystko pięknie, ładnie. Bo crafting table zabieramy. I lecimy w dalszą podróż.
Pyk, pyk. Kurczę. Strasznie jestem słaby w parkura. Nienawidzę tak parkurów. O, wykopię od razu trochę kobla, żeby mieć rzeczy z kobla. Ja tutaj planuję w tej serii bardzo dużo budować. Więc na początku znajdziemy dobrą miejscówę. Ja tam poza odcinkami tak mogę pozbierać surowce. No. I będziemy na odcinkach budować. Jeśli będzie jakaś większa budowla, to oczywiście ze speedem. To będzie wszystko. O, jedzenie, jedzenie. Chodź tu. <gasps> Kolejne krówki. A ubijemy sobie je. Widzę, że od razu mamy węgiel na starcie, to też jest dobre. To też jest dobre na start właśnie bardzo. Bardzo mi się to podoba, że na starcie mamy już tyle bonusów. No, zbierzemy sobie ten węgiel, nie będziemy się dalej zagłębiać, bo to nie ma sensu. Na razie. Na jakim ja gram? Na Peaceful? Na normalnym, ale ja tam zawsze gram na łatwym. Jestem cieniasem i gram na łatwym zawsze. Dobra. I planuję na tym pierwszym sezonie tam wrzucić z 30 odcinków. No. Dobra. Bierzemy troszkę węgla. Czy tam później po drugiej stronie. I lecimy w dalszą podróż. Teraz mam dużo czasu, żeby nagrywać, bo ogólnie jestem chory. Ale na nagrywanie siła jest. Dobra, myślę, że już tyle węgla wystarczy, nie będę was zanudzał. Idziemy dalej. Idziemy dalej na F5. Z moim skinem z Dead Space'a. Tędyk, tędyk. Kurczę. Ile to jest jedzenia? O, poczekajcie, w opcjach coś tutaj. Ustawienia graficzne. Gładkie oświetlenie. No, dobra, gładkie oświetlenie wyłączymy. To jeszcze krówki są do poubijania. Żarcie na początku też jest bardzo przydatne.
Ej, nie wiem, mi się, kochani, wydaje, że tutaj już jest wystarczające miejsce. Dobra, myślę, że tutaj się osiedlimy na początku. Czekajcie, postawimy sobie crafting. To jest dobre, bo od razu takie nawet spoczko miejsce. Ja myślę, że tutaj wybudujemy sporo fajnych rzeczy. Przepalimy sobie jedzonko. O. Tutaj trzeba kobla pokopać troszkę. No, mamy w pobliżu lawę, jak widzicie tam w oddali. Pustynię. Tam chyba jest kanion, to tutaj jest wszyściutko. Kurczę. Porządnie, grubo. A pozbieramy trochę kobla, jeszcze wykończymy ten kill-off. Czyli ten odcinek z 15 minut, tak, taki wprowadzający. Dobra. Tam poza odcinkiem pozbieram surowce na dom i w następnym odcinku będziemy budować taki epicki domek na wzgórzu. Już prawie się kill-off kończy. Wykończymy go na maksa, już sobie zrobimy kamienny. Jedzonko też zaraz będziemy mieli. O. Tutaj jeszcze miecz wykończymy na krówki. O. Kurczę, jeszcze ją trzeba dobić, bo nie ma sensu. Dobra, tam już nam się jedzonko przepaliło. No, jak mówiłem, tutaj czasami jeszcze będzie do mnie Fireblow dołączał. Co to mnie... A, jedzenie mnie bije, jedzenie mnie bije! Szybko! Po jedzenie. O, udało się. To jeszcze dorzucimy. Tutaj jeszcze możemy zrobić. A, miałem zrobić z kobla. Tutaj kilofek. Kilofek, a i mieczyk z kobla. Kamienny miecz. Dobra, lecimy, lecimy po tamto żelazo. No, jeszcze po węglik lecimy. Lecimy po węglik. A tu mało było, dobra. Lecimy. Nie no, muszę powiedzieć, że to jest super miejscowa.
Kurczę. Jakie spadki. Co tutaj jest? Skacz. Co tutaj jest? A tu nic nie ma, to jest tylko taki błąd światła. Muszę powiedzieć, że kanion. Na shifcie zobaczymy. Chyba czy on tam dalej sięga. A, żelazo nam spadło. Dobra, już mamy. No myślę, że zrobimy most z kobla. Most z kobla będzie dobry, tak. Już początek i tyle żelaza. Już jest spoko. No tu jest już dziura, to nie jest taki kanion, to jest po prostu taka no mini jaskinia, można powiedzieć. Jest jeszcze tutaj jakieś żelazgo. No jeszcze tutaj pójdziemy. O, już światło się naprawiło. Właśnie irytuje ten błąd światła, to jest takie strasznie wkurzające. Bo to tak brzydko wygląda. Ile żelaza na początek, kurczę. Już żelazne rzeczy zaraz będziemy mogli robić. Pyk. Jeszcze tam było żelazo. Na dole coś tam jest, węglik. No jeszcze tutaj się dostańmy. Chyba już tam wracamy na naszą górkę, bo już się ciemno robi. A moby lubią wkraczać. Dobra, to już myślę, że obadany cały kanion. No dobra, nie kanion, tylko ten. Ta mała jaskinka. Też jest ciężkie połączenie. Ale później się zrobi jakieś fajne wejście. Rudą żelaza musimy nawalać.
Już zombiak się zrespił, kurczę. Pewnie tam na mojej górze jest, kurde, milion mobów. O, dobra, mamy stejki. Tutaj spore z tych krówek będziemy mogli założyć od razu hodowlę. Zombie. Co jest tam w oddali? Góra? Wow, ale fajna miejscowa naprawdę. Batu. Idziemy zabić tamtego zombiaka. Przyjdzie do nas? W tej wersji zombiaki są silniejsze. Chyba zmusimy go, żeby tutaj przyszedł. No dawaj, chodź. Chodź, chodź zombiaku. Chodź, do pieca cię wsadzimy. Yeah, achievement get, łowca potworów. Jeszcze tutaj wrzucę do przepalania żelazo. No i myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Siema, na razie i cześć. Cześć, cześć, cześć.